Minecraft, ale udało mi się odpalić portal Wardena. A gdy wejdziemy do środka, znajdziemy customowe itemy, customowe moby. Będziemy musieli pokonać królową Wardena, a nawet zaprzyjaźnimy się z Wardenem. Dlatego nie czekaj, kliknij łapkę w górę i zaczynajmy. Mili państwo, chyba właśnie znaleźliśmy śpiącego Wardena. Ja mam tylko taką nadzieję, że on śpi. Nie, biję mu serduszko, jest w porządku. I pajak oddycha, tylko pytanie teraz, bo z niego jakieś dziwne pyłki wychodzą i mamy skrzynkę zaraz koło niego i wszystko jest nieopodal portalu, którego teoretycznie nie da się odpalić, ale ja go dzisiaj odpalę. Mamy podstawową zbroję, jakieś narzędzie, żarcie, tak żeby nic nam się w środku nie stało. No bo jednak wyprawa do wymiaru Wardena to nie jest prosta sprawa. Dzień dobry, panie Warden, można... O, pacłem go! A nie. Jest w porządku, tylko coś z niego wypadło. Mamy duszę Wardena. Czy on właśnie... Czy przestał Nieważne, dobra, wejdźmy do portalu, zostawmy go, bo jeszcze wstanie. Czy jeżeli ja w tym momencie kliknę sobie tutaj na tą ramę, to powinno nam się to odpalić. O człowieku, to ja zawsze o tym marzyłem. Pięknie. Panie Wardeniasty, powodzenia, wyśpij się pan, ja wchodzę do twojego wymiaru i zobaczymy, co uda nam się tutaj znaleźć. Ej, czekaj, bo zgasło światło. O! Wszystko zielone. O, ty. Ja chyba właśnie jestem po drugiej stronie. Tak szczerze, to nie czuję się w ogóle tutaj zbyt bezpiecznie. O! Czekaj, czekaj, tam ktoś stoi. To jest idealny moment na to, żeby to sprawdzić. Ale zanim do niego dojdziemy, no to właśnie mamy jeszcze specjalną książkę, dzięki której możemy dowiedzieć się, co się tutaj w ogóle dzieje. Chodźmy do świeczek, żeby było lepiej widać. Tam jest po prostu łysy Warden, czyli ten, który w zasadzie miał być od początku, bo Warden miał tak wyglądać kiedyś. No i mamy tutaj crafting do nowych rzeczy i naprawdę... Oj, nawet na... Czekaj, bo coś uderzyło. Dobra, podejdźmy gdzieś tam i... Co to jest to latające coś? Czego tutaj przypadkiem nie było w książce? Okej, to jest blob, tak się nazywa, to jest roślina, która tutaj rośnie i teoretycznie możemy ją chyba... No właśnie, rozwalić i dostać jakieś ciekawe rzeczy. Ciekawe, czy będzie można coś z tego sobie wykombinować, ale <laughs> najpierw zobaczmy, o co chodzi z tym łysym typem. On będzie mnie bił? Bo ja coś tak czuję, że on chyba będzie mnie bił. No ale jakby totalnie nie ma tutaj innej ścieżki, jakby musimy przejść koło niego tylko na shifcie. No pamiętajmy, że on jest ślepy, to teoretycznie nie powinien mnie widzieć. O! Chyba mu się bekło. Dobra, on sobie w ogóle gdzieś poszedł, stary, halo, gdzie ty idziesz? Nieważne, przynajmniej ja mogę przejść. Chciałbym dorwać jakieś fajne rzeczy, tak żebym mógł zrobić sobie... Tam są kolejne moby, jakieś lepsze narzędziorki. Ła, to coś innego teraz mnie goni, czekaj! Idź ty małe pierdzie ode mnie! To wygląda jak mały łysy Warden, tylko w ogóle nie jest łyse. Co to jest za blok, który właśnie zbieram? Czekaj, coś tam było w książce o tym opisane. Wejdźmy do góry i zobaczmy, czy mogę coś z tego zrobić. Okej, żeby zrobić jakiś fajny miecz, będziemy potrzebowali skalcytowy kryształ. Tylko musimy albo znaleźć blok, albo przerobić to... Czekaj. W ten sposób możemy to zrobić sobie tutaj?
Nie, to daje nam po prostu deski. Okej, czyli nic specjalnego, a nas właśnie goni jeden z Wardenów. Super. Dobra, mam pewien pomysł, zróbmy sobie miecz z drewna. No, ja wiem, że to nie jest nic specjalnego, ale może nam wystarczy. Dobra. I teraz po cichutku na shifcie, żeby nas ten ślepy nie zobaczył. Co? Czekaj. To tak działa, prawda? Mnie nie. <laughs> Odejdź ode mnie. Nie widział mnie. Dobra, szybko na dół. O, dobra, już mnie zobaczył. Ale chyba mnie nie goni. Co? Jakby chyba jest okej. Chyba jest w porządku. Zostawi mnie, tylko te dziwne psy mnie gonią jego. Dobra, jesteśmy dużo niżej. No i najciekawsze, że w tym miejscu, właśnie w tym jego mieście będzie nowy boss, taki jak Ender Dragon, tylko to będzie Wardenowy smok, tylko że nie smok. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, co tutaj będzie. Dobra, znalazłem jakiś most z zejściem tam na sam dół, chodźmy tędy. Bo chciałem zobaczyć, czym są te dziwne bloki, właśnie takie, jak to nazwać, oblepione jakby pajęczyną. O, dobra, elegancko. Schodzimy na dół i nie ma mobów, tak mi się bardziej podoba. O, czekaj, pies Wardena mnie goni. Możemy to utłuc? Jakby co dostaniemy, jak to utłuczemy? O, ty, coś wypadło. Łyse mięso, no jakby było z włosami, to bym podziękował. Co to jest? Czekaj, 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 bo ja tutaj coś znalazłem. Pyk, o! Od <laughs> razu lepiej. Spróbujmy to Co jest? Tego się nie otwiera? To jest mob? To jest jakieś jajo Wardena, z tego te psy wychodzą. O, mówiłem! Ja nie wiem, czy ja chcę to jeść, jakby trochę się boję tego mięsa. Dobra, zejdźmy na dół i gdzie teraz powinienem podążać, raczej na tą drugą stronę, tam gdzieś tam. Ła! Idź mi stąd! Świat Wardena jest dziwny, jak on tutaj wytrzymał? Ja się nie dziwię, że on stamtąd wyszedł i poszedł do nas do świata i sobie tam nowe dolokum zbudował. Ej, czy ja jestem w stanie utłuc tego wielkiego Wardena, chociaż coś mi się tak wydaje, że chyba to może być głupi pomysł. Dobra, chodźmy po te kryształy i widzę, że mogę wejść tutaj po schodach, tylko żeby... No właśnie, ten, no, łysy squidkie by nie dorwał. No idź mi, przecież się skradam, nie widzisz? W ogóle nie współpracują te psy. Dobra, tutaj już mogę szybko, nie? Czy ja tam właśnie widziałem Squida Wardena? Przepraszam bardzo, czy coś mi się pomyliło w oczach? Okej, ja tam widzę, że to jest jakieś... Nie wiem, czy to jest miasto, ale coś tam ewidentnie jest. Ja sobie wszedłem tutaj do góry, żeby nie atakowały, a ktoś w międzyczasie zapalił światło. Ale nie ukrywam, że tak jest dużo lepiej. Dobra, przeskoczmy jakoś tam, tylko mam mały problem, bo tam jest ten gigantyczny Warden. Nie wiem, co mam teraz za bardzo zrobić. Dobra, lećmy tak na szybkości do niego. I shift. Mnie tutaj nie... No i widział, no nie wierzę, no. Ej, spadł ten Warden, pato! No i elegancko, o to chodziło cały czas. Możemy <laughs> przejść dalej. Okej, mamy tutaj węgiel i inne rzeczy. Dobra, może bym coś zebrał, może to się przyda. W tym momencie powinniśmy dostać się gdzieś tam, ale tam u góry widzę, że jest jakaś wieża. Chcę tam wejść, więc weźmy, zetnijmy sobie to, tylko zróbmy sobie najpierw jakąś siekierę. I z miliona desek będziemy mogli dostać się tam do góry. Czy to nie jest genialny plan?
Okej, co będzie w tej skrzyni? O, czekaj, czekaj, dostałem te szardy. 3 diamenty, dostałem wardenową rybę, wardenową czapkę i mamy wardenowy łuk. Ej, to się może przydać, czekaj, czekaj, z tych szardów można było coś zrobić. Czy ja mogę z tego właśnie zrobić sobie miecz? Ej, to było kozackie. O to chodziło, wardenowy miecz! I weźmy siekierę, bo siekiera jest dosyć ostra, dobra. Spadajmy teraz dalej na poszukiwania, mylę państwo, przeciwnika. Czy to po prostu dalszych mobów, nie wiem. Jeszcze gdybym sobie wziął jakieś strzały tutaj ogarnął, to w ogóle byłoby fajnie, żebym mógł korzystać z tego łuku. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Mam wardenowy miecz, idź sobie. O, no i teraz od razu lepiej. Dobra, szybko, nie chcę się z tym tłuc. Czy jest tak, że teraz mogę pokonać tego ślepego Wardena, czy tak średnio? Bo trochę się go boję. Nie, no bez łuku to nie ma co w ogóle podchodzić, chyba myślę. Nie widzisz mnie w ogóle. Nie widzisz mnie. O. Uhu. Poczułem jego zapach. Albo on mój, nie wiadomo. Dobra, jest trochę bezpiecznie. Chodźmy do tych wielkich, magmowych, jakichś dziwnych rzeczy, bo z nich też może wypadać nam ten zestaw, znaczy zestaw, te kryształy. Dobra, mamy 22 takie sztuki Bob Jelly. Co z tego można było zrobić? Nie wiem, ale znalazłem bossa, wardenową królową. Serio? Stara Wardena, co tutaj się dzieje? I podobno ona znajduje się w najwyższej wieży, jaką możemy tutaj znaleźć. Czy to nie jest tak, że ja właśnie tutaj idę? Trochę głupi pomysł, mam wrażenie. Ej, ja to mogę jeść! Serio? Czekaj, poka to. Bob Blob Jelly. Aha, bo jestem najedzony, tak średnio mogę w sobie zjeść. <laughs> Okej, dobra, lećmy dalej do poszukiwania kolejnych jakichś elementów i po to, żebyśmy mogli w końcu zacząć walczyć tutaj z Wardenem. Widzę kolejną skrzynię, mylę państwo. Co tu będzie, co tu będzie? Proszę, coś dobrego, uwaga! I jest jeden kryształ, okej. I mamy Ancient Glow Mushroom, czyli mamy grzyba. Dobra, fajnie, gdybym znalazł tutaj coś jeszcze, tak, żeby mógł zrobić sobie strzały, bo inaczej teraz królową Wardena sobie chyba nie poradzę. Czy jest gdzieś tutaj w opisie, jak można zrobić takie strzały? Czekaj, możemy zrobić sobie takie nuggety z tego jednego kryształu albo w drugą stronę, ale to trochę średni pomysł. A jeżeli pokonamy królową Wardena, to możemy dostać róg, dzięki któremu możemy przywołać sobie przyjaznego Wardena i na nim jeździć. Jeszcze lepszy plan. Okej, czyli my powinniśmy iść raczej nie w tamtą stronę, bo tam nie ma najwyższa wieża. No, to jest ewidentnie najwyższa góra, na jaką możemy się dostać. Dobra, i po schodkach dalej na górę. O! Dlaczego tutaj w ogóle jest burza? Przepraszam bardzo, jakby jesteśmy w jakimś dziwnym wymiarze. I dlaczego stary Warden wyszedł tutaj, jak tutaj jest jego królowa? Przepraszam bardzo, tutaj się wyrabia. Ła! Co to było? Ej, cicho, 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 bo coś niewidzialnego mnie zaatakowało właśnie. I to coś znowu zapaliło światło. Czekaj, czekaj, ja chcę stąd uciekać, nie chcę tutaj <gasps> No chyba jesteś niepoważny! Jeszcze raz tam u góry tak na mnie chuchniesz, to nie wiem za bardzo, co zrobię. Ale widziałem jedną dosyć ciekawą rzecz, jak tutaj szedłem, mianowicie możemy znaleźć Co tutaj cały czas tak atakuje? Możemy znaleźć te kryształy normalnie jako surowiec. No i ewidentnie, jeżeli teraz będę wchodził z powrotem do góry, to trzeba trochę bardziej uważać i iść tam po cichu, a nie tak sobie skakać, bo jednak jest to wymiar Wardena, gdzie muszę się pilnować. Okej, tam u góry widzę, że chyba jest kolejny i on będzie znowu atakował mnie takim odpychającym atakiem. Nie, nie podoba mi się to w ogóle. Dobra, ale czy tutaj gdziekolwiek znajdę jeszcze jakieś surowce? Kurczę, zależy mi na tym. Dobra, czy jeżeli teraz będę naprawdę szedł na shifcie, to on mnie wyczuje? On nie powinien mnie chyba wyczuć, co? Czekaj, a weź przeczytajmy to na tej książce. To jest Skulk Golem, ewidentnie to będzie chyba on. Dobra, jest napisane, że musimy się bardzo pilnować i iść najlepiej na shifcie, tak żeby mnie nie dogonił. Znaczy, on i tak mnie nie dogoni, bo nie widzi. <laughs> Ale... Przepraszam bardzo. Czy gdzieś tutaj właśnie powstał sobie Warden? Czy ja to słyszałem? Naprawdę. Dobra, powoli, on chyba śpi, co? Proszę, żeby spał. Nie wiem, co tutaj się dzieje, skąd są te dźwięki i nie chcę wiedzieć. Tamte dźwięki serio mnie niepokoją, nie wiem, czy przypadkiem tam nie będzie tej areny z królową. Wiecie co? Zejdźmy na chwilę trochę niżej, zdobądźmy sobie to, zróbmy piec, dorwijmy żelazo, no bo przecież tutaj było i zróbmy sobie tarczę. Tak może być trochę bezpieczniej. Przynajmniej, że miał jakiekolwiek szanse, jak będę... Minecraft Bedrock, nienawidzę cię! Bo z tego bloku mogę sobie zrobić piec na przykład, nie? Żeby przepalić żelazo. Chyba powinienem. Okej, dobra, piec mam, przydałoby się teraz jeszcze znaleźć gdzieś tutaj chociaż jedno żelazo, no bo no, jakby na gravel tutaj nie liczę, nie? Że uda mi się zdobyć, chociaż nawet tutaj potrzebowałbym kurczaki, żeby zrobić sobie jakoś strzały. Czy ja zejdę tędy? Chyba tak. Muszę iść cały czas na shifcie, bo tutaj są te dziwne spawnery Wardena. W ogóle dlaczego tutaj jest? Przepraszam bardzo, czy można byłoby się uspokoić? To chyba nie załapię, nie? To za daleko jestem. Dobra, coś mam i okej, zejdźmy. Czy jest tutaj coś jeszcze? Może gdzieś niedaleko? Ej, no jest, są te ruiny ze skrzyniami, no i o to chodziło, może coś konkretnego tu będzie. Okej, mamy blob jelly, jeszcze więcej. A w drugiej mamy, no tak, skalcetowe nuggety i grzyby do jedzenia. Dobra, no nie podoba mi się, bo... Dobra, wrzućmy to do pieca, niech mi się to przepali, zróbmy tarczę. I czy to jest wszystko, żeby wystarczyło mi już na pokonanie królowej Wardena? No jakoś tak średnio, jakoś tak wątpię. Dobra, mamy to. Mamy jedną tarczę, super. Okej, czy to jest właśnie odpowiedni moment, żeby pójść tam do góry z nią walczyć? No chyba tak, no i nic innego już nie wykombinuję. Tutaj u góry nic nie brzmi tak, jakbym sobie tego życzył. Cały czas mam wrażenie, że wszędzie pojawiają nam się wardeny. Ja nie, mam iść szybciej, wolniej. Czy ja właśnie tutaj u góry widzę Warden Queen? Czy ona już się pojawiła? To nie jest tak, że musimy ją zaprosić na herbatkę, a potem będziemy się tłuc cokolwiek. No, chyba ewidentnie nie mam takie wrażenie. Czy to jest ta arena? <gasps> Wow! Co ich tak dużo tam? Nie, to nie to, żebym coś chciał, nie? Ale ja tam widzę pełno małych wardeników. Jest ta wielka stara baba. Tylko bez strzał to ja niczego tutaj nie zrobię, naprawdę. <gasps> Ten łuk strzela! Pato, normalnie! Okej, trafię ją z tego łuku? Trafiłem, co ty gadasz? Czemu ja o tym wcześniej nie wiedziałem, że tak mogę z tego łuku walić? Ty no pato, normalnie, teraz nikt nie jest mi w stanie zrobić, mogę spamić tym dosłownie. Pani mamo Wardena? Pani teraz nie ma w ogóle szans, pato! Stoi w miejscu, tam jest pełno kryształów i będziemy mogli przywołać swojego własnego Wardena, jak ją pokonamy. A z tego też mogę coś więcej robić? Nie, to jest po prostu zwykły miecz, ale ten łuk robi robotę. A ja głupi strzały chciałem. Królowa Wardena ma prawie pół życia, ale mamy inny problem. Bo jak ją otłukę, nie? To co z tymi małymi berbeciami Wardena, co tam biegają, z jego dzieci? A jak one będą mnie tłukły, halo? Końcówka i co się stanie? Czy ona właśnie... Pato! Se znikła se, co się stało? Ała, jeszcze wlazłem w ogień! Co teraz? Ej, tam jest jakiś róg. Ej, są małe wardeniki, co ja mam <laughs> zrobić z tymi małymi wardenami, no halo! Czekaj, weź to! Hop, hop! Czekaj, z tego trzeba ich atakować, bo nic z tym nie zrobię. Idźcie stąd, małe wardeny, nie chcę z wami się bić! Znaczy, w sobie to trochę chcę. Dobra, chyba jest po nich, znalazłem jakieś dziwne rzeczy. Pełno z tego z nich powypadało, no i przede wszystkim mamy to, czego szukałem, czyli róg Wardena! Pełno wardeniastych rzeczy, elegancko. Czemu cały czas coś tutaj się pojawia, czy mi się tak tylko wydaje? Mamy dziwny kryształ, który możemy zebrać. Czekaj. Konać? Co to jest? Daj mi ten kryształ. Nie, z tym kryształem dosłownie nie mogę niczego zrobić. I mamy kaski małych wardenów, super. Czy mi się wydaje, czy tam u góry właśnie chodzi warden? Ej, halo, halo, ja go widzę. O, czekaj. Czy ja właśnie postawiłem tą głowę tego wardena, czy to był dobry pomysł? Jeżeli zbiorę sobie ten skalk, to będę mógł zrobić sobie zbroję Wardena, ogarniasz razem z tą całą esencją. A, ale zapomniałem, że nie mogę tego podnieść. A daj mi mojego Wardena. To mój mały przyjaciel Warden! Wy nie uwierzycie, normalnie mogę na nim jeździć. Pato! Czy to nie jest coś pięknego? No pewnie, że jest. Jedziemy tam, przyjacielu wardeniasty. Co to jest? <gasps> Ty, Warden, widziałeś to? Mój przyjacielu, czy będziesz za mną chodził? Chodź, Warden! Bo to jest jakieś dziwne, dziwne coś. To nie jest tak, że ja miałem tędy wejść do niej, żeby się bić? Chodź, stary, na tobie czuję się trochę bezpieczniej. Tutaj jest pełno małych wardenów. Wardy to są twoje dzieci, może się potłukę je, co? Jakby to jest dobry pomysł, stary. Ej, niby jak mamy kości, to możemy też sobie zrobić zbroję, bo pa, dajemy normalnie to na środek i możemy sobie zrobić buty szkieletowe. I możemy zrobić spodnie szkieletowe i czopkę szkieletową. A nie, dobra, nie mogę, bo już mi się skończyło. W ogóle jakieś dziwne dźwięki dzięki temu mam, ale zobaczcie, normalnie mam elementy Wardena na sobie. A czekaj, jak utłukę te małe, to dostaję z nich kości, zrobię sobie całą zbroję. To elegancko, gdzie mój Warden, czekaj, poczekaj, co ty robisz? Stary, to ci jesteś ze mną.
Dobra, czy możemy stąd wyjść? Jakby czekaj, zróbmy tak. Ten mnie nie powinien chyba zaatakować, no nie? Jakby jestem na Wardenie, jakby... Nie może nic mi zrobić. Pato! Pokonałem go! Wracamy do domu, przyjacielu wardeniasty. Już niedługo będziemy w domu. Ej, ja tutaj wcześniej nie byłem. O nie! Warden mi spadł. Ej! To gdzie ja takiego drugiego teraz dostanę? Dobra, wróćmy do naszego świata i zobaczmy, czy Warden już wstał, jak ubiłem królową, jakby... Nie wiem, co tu może się wydarzyć. O, siema ty, a ten dalej śpi. No nic, najwyraźniej to był tylko dziwny sen.